Witajcie kochani w przepięknej zabawie. Znajdujemy się przed stodołą, którą już wielu z Was zna, ale stodoła otrzymała nową atrakcję. Ale o tej atrakcji więcej opowiedzą nam ksiądz Zbigniew Szostak i Tomasz Kozioł.
Wirtualny escape room, który powstał jako projekt edukacyjny, składa się z trzech pomieszczeń. Jesteśmy w tej chwili w pierwszym, to jest laboratorium, gdzie chcemy pokazać, na czym polegała tajemnica broni V dwa.
Laboratorium jest zaaranżowane tak, żeby jak najbardziej oddać czas epoki drugiej wojny światowej i żeby przypominało prawdziwe laboratorium badań nad rakietą V dwa.
Profesor von Braun, który był mózgiem tego właśnie laboratorium, skonstruował rakietę, która była tak doskonała, że w opracowa-, w, na bazie opracowań o rakiecie V dwa zbudowano kiedyś loty kosmiczne. To, że ta rakieta została, została rozpracowana przez Armię Krajową, jest największym wydarzeniem w historii działalności konspiracyjnej Armii Krajowej. Enigma i rozpracowanie szyfru, które umożliwiało podsłuchiwanie i rozpracowywanie komunik- decyzji, komunikatów czy rozkazów niemieckich, to była jedna najważniejsza akcja konspiracyjna, ale to, co się dokonało właśnie przez Armię Krajową, sprawiło, że ta cudowna broń Hitlera, która miała być strategiczna w całym zakończeniu drugiej wojny światowej, została rozpracowana i Anglicy otrzymali dokumentację, ponieważ nie wierzyli, że Polacy mają tak doskonałe podziemie, które sprawiło, że najbardziej chroniona tajemnica niemiecka została przechwycona, rozpracowana i właśnie z Zabawy wystartował samolot, który transportował części sterownicze i najważniejsze elementy rakiety V dwa, ponieważ nie wystarczyły im same zdjęcia i szyfrogramy. Zachęcam do tego, żeby przyjść tutaj do Zabawy, do tego pomieszczenia, które ja w tej chwili siedzę. Jest to pierwsza część całego, całego przedsięwzięcia, gdzie jeżeli ktoś tutaj odgadnie tajemnicę tego miejsca, będzie mógł przejść przez następne drzwi do kolejnego pomieszczenia, które też kryje swoje tajemnice i zachęca do tego, żebyśmy doszli do miejsca, gdzie będziemy mogli rzeczywiście wystartować samolotem Dakota. Części oryginalne tego samolotu są tutaj w Zabawie i będziemy mogli też zobaczyć tutaj właśnie w Zabawie, w namiocie spotkań oryginalne części samolotu Dakota, oryginalne części rakiety V dwa, które zdobyliśmy dzięki uprzejmości muzeum w Bliźnie i jeszcze inne ciekawe tajemnice tej operacji, która ma nazwę Most trzy.
Kochani, to już niestety koniec naszej wspaniałej przygody wśród tajemnic akcji Trzeci Most. Musicie tu przyjechać. Miejsce: Sanktuarium Błogosławionej Karoliny. Trzymajcie się, do następnego.